Dzień dobry, witamy serdecznie. Porozmawiajmy o... Jest z nami poseł Mariusz Krystian, Kuba Przewoźnik. Jak zawsze Paweł Plinta w tym kąciku. I
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa.
dzień dobry, witamy państw, witamy, witamy serdecznie i korzystając z obecności naszego gościa z dużym politycznym doświadczeniem warszawskim, ale też samorządowym, będziemy podpytywać o te bieżące tematy. Zacznijmy może, panie pośle. Pojawił się nowy pomysł finansowania samorządów. Na czym on polega i czy wszyscy na tym zyskamy?
Zdecydowanie ten pomysł jest nowy, nie nowy. On był zapowiadany przez korporacje te duże samorządowe, grupujące największe miasta. No dziś jakby uzyskał ten kształt legislacyjny właśnie w osobie takich parlamentarzystów jak Jacek Karnowski z Platformy Obywatelskiej. No i to był, to jest projekt, który w mojej ocenie zniszczy polską samorządność. Ponieważ tak jak wiele rzeczy teraz w Polsce, co się dzieje, które się w tym momencie dzieją, to jest takie przeinaczanie pojęć i, i tak jakby odwracanie ich znaczenia. Dziś to, co się dzieje w kwestii finansowania samorządów, może doprowadzić do upadku samorządy, zwłaszcza wiejskie i te wiejsko-miejskie, a i te miejskie takiej wielkości jak Oświęcim w dłużej, w dłuższej perspektywie również może wpędzić w kłopoty. Już tłumaczę, o co chodzi. Koalicja rządząca mówi dziś o tym, że zapewnia stabilność finansową i finansowania samorządów i jej niezależność od koniunktury politycznej i zwiększa poprzez odpowiedni algorytm udział w dochodach w zakresie podatku P I T. Tylko to doprowadza do tego, że zyski w podatku P I T dla samorządów, tak jak powiedziałem, wiejskich, które i tak nie mają stosunkowo go małego, będą jeszcze mniejsze, natomiast likwiduje się ten aspekt inwestycyjny. Czyli likwiduje się te programy, duże programy, tak jak program inwestycji strategicznych. My mówimy, niech one się dziś nazywają jak chcą, byleby one były, natomiast ich nie ma, czyli już w zasadzie zostało do realizacji tylko to, co zostało rozdane za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Efekt tego jest taki, że gminy wiejskie, miejsko-wiejskie, które dziś realizują inwestycje za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści milionów typu budowa kanalizacji, szkół, budowa oczyszczalni ścieków. Dziś, jeśli nawet otrzymają zwiększenie dochodów o milion złotych, nie będą w stanie zrealizować takich inwestycji, ponieważ nawet ten milion złotych zostanie po prostu zjedzony przez wydatki bieżące. No, trzeba będzie z-, zwiększyć wydatkowanie na przykład w sektorze oświaty i tu nie będzie żadnego przyrostu inwestycyjnego. I tak naprawdę te inwestycje, które są realizowane teraz, to przy tym sposobie finansowania to będą ostatnie inwestycje, duże inwestycje, jakie mieszkańcy wielu gmin mogą obserwować, a Przykład Oświęcimia czy innych miast. W zależności od miasta, jeśli miasto się wyludnia, to również będzie przeżywać kryzys, bo będzie mniej płatników P I T u, a więc ten wskaźnik w dochodach będzie również malał. Zyskają duże centra: Warszawa, Gdańsk, Kraków, Poznań, Wrocław, tam gdzie migracja zewnętrzna kompensuje ten ubytek ludności z tytułu ujemnego wskaźnika urodzeń, to tam te zyski będą duże. Czyli bogaci będą bogatsi, a biedniejsi będą jeszcze biedniejsi.
Czyli ten problem, jaki obserwujemy w Oświęcimiu, który traci mieszkańców w perspektywie ostatnich lat, dziesięcioleci, będzie się, wszystko na to wskazuje, powiększał, natomiast zyskują wielkie ośrodki Kraków, pewnie Katowice, Warszawa przede wszystkim. No chyba nie o to nam chodzi.
No tak kończąc, bo pewnie Kuba wie na temat sytuacji Oświęcimia dużo więcej niż ja, w sensie takim wewnętrznym i sytuacji w mieście. Natomiast ja to nazwałem takim specyficznym um, Janosikiem Donalda Tuska. No normalnie Janosik zabierał bogatym i dawał biednym. A ten samorządowy Janosik Donalda Tuska dziś zabiera biednym i daje bogatym. Więc
I ja tylko słowo dopowiem, no, dyskutowaliśmy o tym wielokrotnie, że miasto Oświęcim się wyludnia. No tutaj tłumaczenia lokalnych władz są takie, że część mieszkańców Oświęcimia przenosi się do obwarzanka naszego oświęcimskiego, czyli do gminy wiejskiej Oświęcim, ale samo miasto, szanowni państwo, no niestety się wyludnia. To, co mówi poseł Mariusz, spowoduje to, że no Oświęcim zbyt wiele w dłuższej perspektywie nie zyska na, na reformie finansów samorządu lokalnego.
No to w takim razie jest to duże zagrożenie. Czy widzimy jakieś rozwiązanie inne, może lepsze?
to wszystko, co się dzieje w tej kwestii, to jest robione pod kątem, pod płaszczykiem, pod hasłami odpolitycznienia finansowania samorządu. Natomiast jaki będzie efekt? Wójt, burmistrz gminy X, nie mając wyjścia pod koniec danego roku budżetowego, nie mając pieniędzy na inwestycje, na spięcie budżetu, i tak będzie musiał się pokornie udać do pana premiera Donalda Tuska i pokornie go prosić, aby po prostu wspomógł go jakąś rezerwą budżetową, rezerwą wyrównawczą. To i tak będzie w decyzji pana premiera, a pan premier politycznie popatrzy, no i albo łaskawie da, albo stanowczo odmówi. W związku z tym, tak jak powiedziałem, to jest wszystko przeinaczone. Te, te pojęcia są przestawione po to, że robi się zupełnie odwrotnie do tego, co się mówi. Czyli inaczej się mówi, a inaczej się robi. Co innego się mówi, co innego się robi. To jest skrajnie niebezpieczne. W mojej ocenie w jakiejś perspektywie czasu może chodzić o to, żeby zlikwidować najmniejsze gminy w Polsce i po prostu doprowadzić do połączenia samorządów wiejskich. E, oczywiście nie zrobi się tego w sposób taki oficjalny, w związku z tym przymusi się pewne samorządy do takich kroków właśnie takim biczem finansowym.
A skoro o polityce, skoro o premierze, jak sytuacja w Warszawie, jak sytuacja w Sejmie, patrząc, obserwując, widząc to w okienku w telewizorze, No tak średnio to wygląda.
No mocno średnio, to takie bardzo delikatne, pan redaktor ma określenie na to. No, Nysa walczy z powodzią, mieszkańcy układają worki z piaskiem, a premier je zupę szczawiową od, od Gosi. Tak? No jeszcze nie wiemy jakiej Gosi, czy tej asystentki pana premiera, czy, czy jakiejś innej Gosi. To, to, to nie zostało wyjaśnione, ale poważnie troszkę mówiąc, <clears throat> ta sytuacja, która jest w tym momencie w Polsce powodziowa na Dolnym Śląsku, pokazuje, z kim mamy do czynienia, jeśli chodzi o władzę centralną w Polsce. No to jest tak naprawdę grupa nieudaczników, zupełnych amatorów. Pan minister Siemoniak, patrząc na jego twarz, to mam wątpliwość, czy on w ogóle kojarzy, jaki jest dzień tygodnia i, i, i w jakim regionie Polski on jest. Sytuację troszeczkę próbuje ratować Władysław Kosiniak-Kamysz, no ale i jemu to niespecjalnie wychodzi. Donald Tusk w piątek mówi, że sytuacja powodziowa nie jest tak tragiczna i nie ma powodu do paniki, po czym następuje tragedia, więc no tak naprawdę jest w mojej mierze, w jakiej, w mojej ocenie, jakiejś mierze współwinny tej sytuacji, bo wielu mieszkańców mogło się tym komunikatem poczuć uspokojonych, że, że nie ma źle, prawda, że, że będzie wszystko w porządku, tak? Ta pomoc, miliard, teraz mówimy dwa miliardy, to tak naprawdę to jest nic. No jeżeli powodzianie mają otrzymać zasiłek w kwocie sześciu tysięcy złotych, kiedy masz zniszczone wszystko, no to powiedzcie mi panowie, co zrobisz za sześć tysięcy złotych? Więc <clears throat> my jako Prawo i Sprawiedliwość mówimy, że ten zasiłek powinien być na pierwszy rzut czterokrotnie wyższy, żeby na ten pierwszy rzut, na ten pierwszy strzał, na to pierwsze odgruzowanie i posprzątanie były za, zasoby, żeby to móc zrobić. Ale później w przypadku odbudowy znowu rząd mówi, że być może będą zasiłki do dwustu tysięcy złotych. Każdy, kto zna realia budżetowe, który zna realia budowlane, ceny, wie, że za, za tą kwotę tak naprawdę nie można wiele zrobić. Wbrew pozorom jest to ta jakaś, wydaje się, kwota, która, która powiedzmy pozwalałaby coś zrobić. Efekt tego jaki będzie. Ludzie pozostaną w budynkach zawilgoconych, pozostaną w mieszkaniach tymczasowych, pozostaną bez pomocy, bez ładu i bez składu. No pozostaną z pożyczką pani Heleny Kloski. No przecież to jest w ogóle jakiś skandal. Ta pani powinna absolutnie zostać w trybie natychmiastowym odwołana ze stanowiska za samo to, co powiedziała, że oferuje powodzianom pożyczki nisko oprocentowane. No niech sama sobie tą pożyczkę weźmie, niech sobie ją sama skonsumuje i z całym tym swoim fanatycznym środowiskiem. Kolejna rzecz, no, mamy do czynienia z wiceministrami, którzy kompletnie nie, nie jakby kojarzą i nie realizują swoich zadań. Pani wiceminister Zielińska, która nazywa zbiorniki retencyjne pseudoinwestycjami, deinwestycjami, która Nazywa żeglugę nieopłacalną, gdzie na całym świecie cywilizowanym żegluga śródlądową się rozwija. Mamy ministra Kołodziejczaka, wiceministra Kołodziejczaka, który kompletnie nie dba o rolników, nie realizuje polityki rolnej, tylko no, lansuje się, w, jak to media podały, w butach za kilkanaście tysięcy złotych, świetnym samochodem jeździ i zero aktywności jego kolejnej widać. Mamy wielu ludzi, no, na czele z Donaldem Tuskiem, który nie przychodzi do Sejmu. Centrum decyzyjne dziś w parlamencie kompletnie tak naprawdę straciło znaczenie. Tusk pojawia się, jeśli się pojawia, to pojawia się raz na posiedzenie, a często nie pojawia się nawet na posiedzeniu. Jest nerwowy, jest widać, że, że męczy go ta, ta praca. Widać, że no, cierpi z tego powodu, że musi być w Sejmie, cierpi z tego powodu, że jednak musi troszkę pracować, choćby pod publiczkę. No, nie mamy premiera, nie mamy rząd, mamy rząd dyletantów po prostu w wielu, wielu dziedzinach.
I, ja mam jeszcze takie pytanie, skoro tutaj jest z nami poseł, bo trochę tak z prywatnego punktu widzenia, trochę z moich doświadczeń naukowych. Padło ostatnio w przestrzeni publicznej właśnie Donald Tusk, jeśli te ogólnopolskie tematy poruszamy, użył takiego pojęcia demokracja walcząca. Mnie się to kojarzy z jakimiś tam latami trzydziestymi dwudziestego wieku. Niezbyt dobrze się to skończyło. Osoby, które używały takich pojęć. Co, o co chodzi? Co, co się dzieje w Warszawie?
Donald Tusk zapożyczył stwierdzenie profesora prawa, politologa, a jakże niemieckiego, no nie mogło być inaczej, tylko niemieckiego, Karla Loewensteina, który ten termin demokracja walcząca ukuł po drugiej wojnie światowej w Niemczech, kiedy tam denazyfikowano Niemcy, demokratyzowano Niemcy, ale jednocześnie próbowano zabezpieczyć ten system demokratyczny niemiecki w taki sposób, żeby naziści, faszyści nie powrócili do władzy. Czyli tak bardzo upraszczając ten, ten, ten tok myślenia Loewensteina, polegało to na tym, mamy demokrację, mamy partie polityczne i one sobie mogą działać i te partie możecie wybierać, ale nazistów nie wybierzecie. I dziś Donald Tusk sobie to przepoczwarzył na realia polskie i mówi tak, mamy w Polsce demokrację, jak najbardziej. Będziemy tutaj demokratycznie wybierać, kto rządzi, ale nie może to być PiS. W związku z tym jestem przekonany, że cały proces polityczny w Polsce idzie w tym kierunku w delegalizację Prawa i Sprawiedliwości, w anihilację, w zastraszaniu ludzi. No, sprawa księdza Olszewskiego to, to jest w ogóle kryminał. Ci ludzie odpowiedzą za to. Jestem o tym głęboko przekonany, że w jakiejś perspektywie czasowej Adam Bodnar, jego bodnarowcy i tuskowcy odpowiadą, odpowiedzą za tą krzywdę, którą wyrządzili temu człowiekowi, księdzu, ale również tym urzędnikom, których trzymają zupełnie bezpodstawnie i bez powodu w więzieniu, stosując wprost tortury. Natomiast no, jest taka specyfika, choćby nawet podczas tej powodzi teraz. No, natura bardzo szybko zweryfikowała twierdzenia Donalda Tuska. Popatrzcie panowie, popatrzcie państwo.
Mamy powódź. Dziś Wrocław jest niezalany tylko dlatego, że chroni go zbiornik Racibórz Dolny, który został nazwany przez panią Zielińską, Hołownię i innych polityków dzisiejszej koalicji gigantomanią PiSu. Gdyby nie ta gigantomania, dziś już prawdopodobnie Wrocław by pływał. Dwa. Powodzianom pomagają żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Formacji, która powstała za czasów rządu pani premier Beaty Szydło i która była nazywana wojskiem PiSu, wojskiem Macierewicza. Dziś ci żołnierze nawet sami skarżą się, że zbyt słabo są wykorzystywani, bo więcej by ich tam mogło być w tym terenie, potrzeba dobrego zarządzania. Ale są i świetnie się sprawdzają. Trzecia rzecz. A jakiż to sprzęt Ochotniczych Straży Pożarnych ratuje mieszkańców zalanych terenów? Zakupiony z Funduszu Sprawiedliwości. Więc to symbolicznie pokazuje, że ta polityka obecnej koalicji jest oparta na ogromnym kłamstwie. Kłamstwo, kłamstwo i jeszcze raz kłamstwo. I dojdziemy do momentu, kończę ten wątek, dojdziemy do momentu, w którym czasem mogą się pojawić przestępstwa. Również popełniane przez polityków, bo to zawsze i nigdy tego nie można wykluczyć i to zawsze takie zagrożenie jest. Ale będziemy mieć taki, tak upolityczniony wymiar sprawiedliwości, że nie będziemy w stanie tego obiektywnie osądzić i ocenić. I być może im chodzi właśnie o to, o to, żeby kraść, żeby oszukiwać w majestacie prawa, wiedząc, że nikt im i tak nic nie zrobi.
Sytuacja politycznie, prawnie bardzo, bardzo nieciekawa, bardzo groźna, nie ulega wątpliwości. Ja wróciłbym do tych inwestycji. Czy z punktu widzenia obecnej sytuacji powodziowej, tych zagrożeń, czy zdaniem posła, zdaniem samorządowca wieloletniego, czy są potrzebne w naszym regionie jakieś inwestycje, dzięki którym mieszkańcy byliby bezpieczniejsi?
Cały czas. Ja uważam, że, że to jest taka oczywiście w samorządzie niekończąca się opowieść, bo kończy się jedne inwestycje i zaczyna się drugie. Jeśli chodzi o samorządy, to te potrzeby są różnorakie, bo jedne samorządy są na takim etapie rozwoju infrastrukturalnego, że już mają załatwione te podstawowe potrzeby typu kanalizacja, remont szkół i tak dalej, a inne jeszcze nie, więc każdy ma inne. No ale no, nawet w kontekście naszego regionu, no tu w Oświęcimiu uważam, że potrzebny jest no, taki, taki w dużej mierze port przesiadkowy, dworzec przesiadkowy z prawdziwego zdarzenia komunikacyjny, który by kanalizował ruch kolejowy, autobusowy, busowy i który też tutaj spowoduje, że, że Oświęcim będzie właśnie takim centrum komunikacyjnym dla, dla mieszkańców regionu i to pomoże, pomoże w sferze edukacji, bo z niego będą korzystać uczniowie, skorzysta rynek pracy. No nie wiem, czy, czy Kuba się zgodzisz, ale, ale tak by to mogło wyglądać, tak?
Ta komunikacja tutaj wielokrotnie z Kubą rozmawialiśmy i naszymi gośćmi, też z ludźmi tutaj, którzy przecież narzekają, że dzieci nie mogą dojechać do szkoły z sąsiednich gmin.
W związku z czym jest to potężny problem, a jednocześnie ta komunikacja, czyli konieczność dostarczenia, dojechania na przykład do Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, no również wymaga, żeby ten ruch turystyczny jakoś tak unormować. Mamy drogę S jeden, która już ją, już ją widzimy, już ją witamy i tutaj też jest chyba kolejny powód, żeby, żeby te rozwiązania komunikacyjne, taki centralny port komunikacyjny, centralny plac przesiadkowy na, na skalę Oświęcimia powiatu, może paru powiatów w Oświęcimiu przygotować.
Mhm. Mhm.
Kuba.
Ko- ko- kolej funkcjonuje, bym powiedział, bardzo dobrze. Pewnie będzie jeszcze lepiej, jeśli tory zostaną do końca wyremontowane, te przez Zator, przez Pytkowice w stronę Krakowa, będzie, będzie jeszcze szybciej. Poruszaliśmy temat wielokrotnie, czy to w trakcie kampanii samorządowej, jeszcze przed. Pytaliśmy włodarzy naszego miasta, co na ten temat sądzą. Słyszeliśmy wielokrotnie, że no niestety Oświęcim nie potrzebuje takiego miejsca, takiego centrum przesiadkowego. My słyszymy od mieszkańców niestety coś innego. Być może to jest też temat nie tylko miejski, ale być może nawet na skalę powiatu czy ponadpowiatowe zadanie, bo wiemy, że tutaj z okolicznych miejscowości typu Osiek, Polanka Wielka i tak dalej występują ogromne problemy komunikacyjne z dostaniem się do, do Oświęcimia i żeby, żeby później dalej kontynuować trasę, czy to w kierunku Śląska, czy w kierunku Katowic. No, my uważamy i mamy tutaj temat rozpoznany dość szczegółowo, że Oświęcim potrzebuje takiego miejsca. No, cieszę się, że, że poseł Mariusz również popiera naszą inicjatywę. Będzie, będziemy dążyć w tym kierunku.
Bo to jest troszkę tak, że oczywiście inwestycje drogowe są bardzo potrzebne, tak jak S jeden, to, to, to jest jak, jak, jak deszcz w, w czasie suchym, to, to, to musi być. Natomiast w dłuższej perspektywie bezprawnej komunikacji publicznej problemów korków i, i problemów komunikacyjnych nie da się rozwiązać, więc trzeba wykorzystać wszystkie zasoby komunikacyjne, które się ma i które się może mieć. A nie wykorzystasz zasobów komunikacyjnych, autobusowych, kolejowych, busowych również, bo to też może być oczywiście w cywilizowany sposób, ale dobry środek transportu. Jeśli tego, tego ruchu nie skanalizujesz i nie stworzysz właśnie takiego miejsca, w którym można się łatwo, szybko, sprawnie i wygodnie przesiąść w różne kierunki, gdzie podróżny chce jechać. I dwa, trzeba wykorzystać istniejące potencjały komunikacyjne, choćby jeszcze w naszym regionie linia kolejowa sto trzy, Trzebinia, Wadowice, ale to też w kierunku Zator Oświęcim, tu może świetnie funkcjonować jako również taki węzeł przesiadkowy, który spowoduje, że będzie kanalizowany ruch turystyczny i w Oświęcimiu, i w Zatorze. Mówię tutaj o Energylandii, Dolinie Karpia, ale również w kierunku Krakowa. I to zresztą jadąc w, w, w sierpniu wracałem z Częstochowy do siebie pociągiem przez Oświęcim.
Pociąg z Częstochowy do Katowic pełny. To pociąg był regionalny. Pociąg z Katowic do Oświęcimia pełny. Pociąg z Oświęcimia do Krakowa przez Zator Spytkowice pełny. Do Warszawy jeżdżę tylko pociągami w zasadzie. Raz może mi się zdarzyło nie, nie korzystać z usług P K P i, i Kolei Małopolskich. Na trasie regionalnej moim rodzinnym Ryczów Kraków pociąg jest czy rano, czy po południu, czy wieczorem jest pełen. Pociągi w kierunku Warszawy są pełne. Czyli widać, że Polacy korzystają z transportu publicznego, kiedy on jest dobrze zorganizowany na odpowiednim poziomie. No nie wiem jak...
Te, te, też z perspektywy Oświęcimia i tutaj no, o, ty, tylko radny, radnych miasta Oświęcim też będziemy prosić gdzieś o wsparcie w Warszawie was posłów, bo jest jeszcze temat linii kolejowej w kierunku właśnie Śląska, bo, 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 bo też no, w kierunku Krakowa już sprawa powiedzmy jest rozwiązana, ale w kierunku Śląska spora osób pracuje właśnie w kierunku Tychów czy, czy, czy
Jazda.
Właśnie, tu jest...
Katowic i, tu, i tutaj hmm. rewitalizacja tej linii kolejowej Oświęcim, Tychy i dalej, dalej w kierunku chyba Orzesza, jeśli się nie mylę. No ten temat gdzieś utknął kilka lat temu w przestrzeni publicznej. Jeśli by się pojawił gdzieś temat w Warszawie, bardzo prosimy posła o wsparcie tej inicjatywy.
To jest bardzo ważne, właśnie ta linia kolejowa do Tychów. To też myślę, że komunikacyjnie Oświęcim by otworzyło. Przy czym, tak jak mówię, no ta infrastruktura pasażerska być musi.
No jest też kwestia, ogólnie sytuacja na świecie jest bardzo trudna. Widzimy to. Wojna, atak Rosji na Ukrainę, wygląda to bardzo poważnie w dalszym ciągu. Wcale nie lepiej, a myśleliśmy, że sytuacja będzie może zmierzać w jakimś takim przyjaźniejszym kierunku. Chyba jednak, chyba jednak nie jest to takie proste. W związku z czym nasuwają się konieczności wzmacniania gospodarki kraju, wzmacniania potencjału Europy. To wszystko wiąże się z przemysłem, który, który jest samodzielny, który potrafi wyprodukować. Również mamy taką ideę, takie marzenia, żeby, żeby wzmocnić przemysł, który jest u nas w regionie. Czy jako samorządowiec, czy jako poseł. Czy są takie narzędzia, które pozwalałyby przyciągnąć inwestorów, być może inwestycje właśnie państwowe strategicznie, żeby Polska, żeby okolice, żeby Oświęcim odbudował swój przemysłowy potencjał?
No tutaj myślę, że kluczowym, oczywiście samorząd może stworzyć warunki, strefy, przygotować teren, natomiast żeby przyciągnąć inwestorów, poważnych inwestorów, to jednak jest potrzebna właściwa polityka państwa. No i jej niestety w tym momencie nie ma. Te dziesiątki miejsc, w których następują masowe zwolnienia pracowników, są tego dowodem. Bez dużych programów infrastrukturalnych typu Centralny Port Komunikacyjny, bez budowy nowych portów przeładunkowych w Świnoujściu, w Gdańsku, bez rozbudowy portów wodnych, bez rozbudowy kanałów żeglugowych, żeglugi śródlądowej i wielu, wielu innych rzeczy nie da się napędzić koniunktury w Polsce, co zresztą widać świetnie, takim probierzem koniunktury gospodarczej są bardzo dobrze samorządy.
Bo <clears throat> samorząd, ogłaszając przetarg, widzi, ilu oferentów, czyli ilu, ile firm chce robić, wykonać daną inwestycję. I jeszcze tam dwa, trzy lata temu to często musieliśmy prosić, żeby ktoś złożył ofertę, bo, bo nie było chętnych, bo pracy było multum. Teraz w, w drogownictwie, w, w kubaturówce, w, w budynkach, w kanalizacji samorządy mają często kilkanaście ofert. Wielu przedsiębiorców nie ma jeszcze na przyszły rok zawartej żadnej umowy, a ma kilkudziesięciu pracowników zatrudnionych w swoich firmach, więc to też wszystko powoduje ogromną niepewność i bez dużych inwestycji nie ma mniejszych inwestycji. Czyli jeżeli nie będzie dobrego hubu komunikacyjnego pod Łodzią, portu komunikacyjnego nie tylko pasażerskiego, ale również towarowego, jeśli my nie przygotujemy się na transport towaru z odbudowywanej, miejmy nadzieję, Ukrainy, jeśli to cargo polskie nie będzie tych towarów przewozić, a wygląda na to, że nie będzie, tylko będzie przewozić cargo niemieckie, to również i Oświęcim nie ma co liczyć na, na inwestycje. Bo jeśli jest transport, jeśli mamy jakby tutaj możliwości komunikacyjne, to chętniej się tutaj firmy osadzają i będą tu inwestować. Dwa lata wstrzymana inwestycja Intela i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też koniunktura to jest wyznacznik i to jest pewien, wyznacznik pewnej sytuacji gospodarczej w Polsce. Widać wyraźnie, że ta sytuacja gaśnie. Wchodzimy w, w procedurę nadmiernego deficytu budżetowego. To, to jest bardzo wszystko niepokojące i to się odbije na pewno również na mniejszych miastach, na miastach średniej wielkości jak Oświęcim.
A czy samorząd z punktu widzenia właśnie doświadczenia samorządowego, czy samorząd może, nie wiem, scalać grunty, poszerzać strefę gospodarczą, czy stwarzać takie warunki, żeby to miejsce do inwestowania, do postawienia hali jednak były, czy też czekamy tylko, ktoś zainwestuje albo nie zainwestuje, no i siła wyższa.
Może tworzyć. Oczywiście samorząd zawsze powinien być aktywny na tym polu i powinien stosować te narzędzia, które w tym momencie ma. W zależności, znowu powiem, od rodzaju samorządu, czy to samorząd wiejski, miejski, te możliwości są różne. Dwa, też jest pytanie na przykład, jaki zasób gruntowy jest w posiadaniu miasta, więc to też jest ważne, żeby miasto nie wyprzedało swojego majątku, czyli swoich zasobów terenowych, no bo no gdzie będzie tworzyć te strefy, tak? Jak się coś już ma i ma się strefę, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści hektarów, to łatwiej ją poszerzyć niż stworzyć strefę na gruntach prywatnych, bo to jest bardzo trudne. Scalanie gruntów jest procesem bardzo trudnym. Tutaj jednak te zaszłości Galicji są potężne, rozdrobnienie, to przywiązanie do, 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 do granic i tak dalej, no to wszystko powoduje, że często mieszkańcy na ten proces patrzą nieufnie bardzo, bo zaraz oczywiście niektórzy podejrzewają, że ktoś ich tutaj próbuje oszukać, czy, mhm. czy na tej wymianie, scaleniu stracą, a nie zyskają. Oczywiście są gminy, które to robią z powodzeniem.
Natomiast jednak fakt, że ten proces scalenia trwa już w Małopolsce kilkadziesiąt lat i on w zasadzie jest z takim dość skromnym skutkiem, no to jest dowód na to, że, że jednak to się nie udało.
Omówiliśmy dzisiaj w programie, Szanowni Państwo, różne tematy. Będziemy koniecznie musieli zaprosić kolegę posła do następnego odcinka.
Bardzo mi będzie miło.
Sytuacja, ale z optymizmem możemy jakąś takim małym dzisiaj spojrzeć, czy, czy, czy jednak szykujemy się do tej demokracji walczącej, zbroimy się, krótko mówiąc, bo to...
Politycznie jakby powodów do optymizmu nie ma, oprócz optymizmu w, w ludziach, w narodzie, z tym, co się spotykamy codziennie na ulicach. Jednak wielu jest rozczarowanych tym, co, co się dzieje. Wielu patrzy na Prawo i Sprawiedliwość jako na realną, jedyną siłę opozycyjną, która może stanowić odpór temu, co się teraz dzieje. Optymizm możemy szukać w przyrodzie, w Panu Bogu, w tym, co się dzieje naokoło nas. Nie pada, uniknęliśmy powodzi, to jest na pewno optymistyczne. Natomiast politycznie trzeba być mocnym i dziś trzeba dać świadectwo swoim przekonaniom.
Czyli kolejne odcinki programu są niezbędne. Dziękuję serdecznie kolegom.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.